Cześć, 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 witajcie. A dzisiaj taki temacik, bo pojechałem na plażę jakiś czas temu, patrzę za wstęp, trzeba płacić. Ja mówię, dlaczego tutaj trzeba tyle płacić? Co prawda ładna plaża, wszystko ładnie, czyściutko, no ale ile tam gdzieś dychę czy dziewięć euro za, za wejście za jedną osobę, osobę, ale to nie wszystko, po prostu dalej wchodzę i wszystko płacę. Są jakieś tam atrakcje, wiecie, jakieś tam te zamki dmuchane na wodzie, takie, żeby poskakać, przeszkody, żeby wejść też trzeba zapłacić. Leżak też trzeba zapłacić. Za wszystko trzeba płacić na tej plaży. To już mogli zrobić to w cenie wstępu. Jeden dzień na plaży, żeby się schłodzić. Naprawdę fajna plaża, ale więcej tam nie pojadę, no bez przesady. Nie będę płacił pięćdziesiąt euro. Razem tam z wszystkim wydałem pięćdziesiąt euro za jakieś dwie godziny leżenia. Oczywiście chciałem mieć i leżak, i parasol, i sobie na te dmuchane wejść. Na wszystko chciałem, wszystkiego skorzystać, jak już tam byłem. I zaraz będą komentarze. O, Polaczek tobie na wszystkim chciał oszczędzać. I nawet szkoda mu, żeby zapłacić za plażę. No nie, no, no tak, no tak, no szkoda mi. W Polsce praktycznie każde jezioro jest publiczne. Można się kąpać za darmo, mieć wiele przyjemności, radości i w ogóle. Także akurat z tymi plażami mi się nie podoba w Niemczech, więc nie mówcie, że mi się wszystko podoba. To mi się nie podoba. No nic, trzymajcie się. Do następnego, cześć.